Od 2012 roku do dnia dzisiejszego szkołą kieruje pani Katarzyna Borkowska, a w codziennej pracy wspomagają ją pani Elżbieta Kosińska i Aleksandra Tarczyńska-Pajor. Proszę panią dyrektor Katarzynę Borkowską o zabranie głosu.
Czwartek, 11 grudnia, próba pierwsza. W sali numer 45 panuje zupełnie wyjątkowy harmider. Co chwila wybuchają salwy śmiechu. Na środku klasy stoi reżyser, pani Iwona N. Z rozwianym włosem, srogim spojrzeniem głośno krzyczy i wymachuje rękami, ale na marne. Nikt jej nie słucha. Co to za klasa? Ależ to nie są wcale uczniowie. Środa, 17 grudnia, próba druga, kostiumowa. Próba druga wychodzi nam już nieco lepiej niż próba pierwsza, dzięki chórkowi złożonemu z uczniów, który nas dyscyplinuje. Pojawiają się jednak inne problemy. Korona króla Heroda okazuje się skromniejsza od czapeczek pastuchów. Jest w ogóle jakaś stara i pomięta. Nasi niektórzy aktorzy są też ciut za obszerni, by włożyć zbyt małe, wąskie alby. Wpychają na siłę. Dworzaninowi, pani Dorota M., pękają nogawki podczas pierwszej przymiarki. Po gruntownej naprawie w domu z pomocą mamy i babci jej kostium wywiera oczekiwane wrażenie. Piękne szaty. Może z nieco innej epoki, ale kto by się tym przejmował. Najdostojniej wygląda święty Józef, pan Andrzej S. Broda ze sznurka, czapa z nausznikami, alba przewiązana sznurem. Pięknie. Piątek, 19 grudnia, próba trzecia generalna. Szukam miejsca na swoją ściągę. Wydrukowałam ją sobie w trzech formatach. Dużą, średnią i malutką. Dużą przyklejam do ławki w kościele, ale niestety nie mam takiego dobrego wzroku, jak myślałam. Malutka jest niepraktyczna. Za to średnia pasuje jak ulał do kubka miodu. Inni mają ten sam problem, ale wszyscy sobie jakoś radzą. Najwięcej osób ma popisane długopisem ręce, na przykład Herod, pan Darek, udaje, że się zadumał i czyta z ręki. Niektórzy, rzadko kto, usiłują wkuć swoje kwestie na pamięć, a od dziś podziwiamy uczniów, jak oni to robią, znają takie długie teksty na pamięć. Reżyser krzyczy na mnie, podpowiada, a ja po prostu nie mogę wydusić słowa. Płaczę ze śmiechu. To chyba nerwy. W tym momencie na ostatniej próbie pojawia się pani dyrektor główna. Czyżby to oznaczało, że woli oglądać spektakl teatralny w wykonaniu swoich pedagogów, niż zagłębiać się w stosie papierów na dyrektorskim biurku?
Występ. Nadchodzi godzina zero. Chyba idzie nam dość dobrze. Nerwy trzymamy na wodzy, aniołki wesoło tańcują, pani Asia S. i pani Sylwia M. głaszczą śpiących rycerzy, śpiewają z chórkiem kolendy. Młodszym dzieciom najbardziej podoba się diabełek, pani Justyna K. Ścierpą z zimna i niewygody od ukrywania się za fotelem króla Heroda. Kiedy wreszcie wyskoczył na środek w czerwonych bucikach, ujawnił prawdziwy talent aktorski. Największy aplauz rozległ się jednak ze strony młodzieży gimnazjalnej na widok trzech króli. Pan Krzysztof, pan Marcin oraz pan Jacek. Oni to, trzej królowie, najbardziej bezpardonowo odczytali swoje jakże krótkie kwestie z ręki, ale i tak podobali się najbardziej. I oto na naszych oczach spodziewana nuda szkolnego przedstawienia zamieniła się w pełną humoru grupową przygodę aktorską. Wysłuchaliście Państwo bezpośredniej relacji ze szkolnych jasełek 2003. Dnia 13 lutego 1945 roku grono nauczycielskie wraz z dziećmi przystąpiło do uporządkowania klas. Powyrzucono łóżka, sienniki, wstawiono złożone na dziedzińcu ławki. Szkoła bowiem do ostatniej chwili była zajęta na niemiecki szpital wojskowy. Równocześnie przyjmowano dalsze zapisy. Do szkoły zgłosiło się 565 dziewcząt i tak zaczęła się nasza historia. Nasza szkoła istnieje już 70 lat i jest zupełnie wyjątkowa. Nasza szkoła to budynek, nie taki znowu zwyczajny. Tajemnicze korytarze, rozległe podziemia, w których podobno ktoś kiedyś zaginął, winda od piwnic aż po strych, schrony, wieżyczka obserwacyjna z krętą drabinką, legendarne przejście podziemne do lotniska. Zdarzają się u nas takie niesamowite rzeczy. Najlepiej przekonali się o tym fakcie uczniowie, którzy spędzili w szkole noc z przygodą. Zamiast wycieczek zagranicznych lub chociaż pozamiejskich, nasza dzieciarnia woli wycieczki do szkoły. Migoczące światełka, cienie na ścianach, nocne szuranie, strachy, tajemnicze dźwięki, ożywające przedmioty to tylko niektóre niezwykłości, jakie mogą podziwiać w czasie nocnych podchodów w mroku nasi odważni uczniowie ze swoimi wychowawcami. Niezwykły jest budynek. Szkoła to jednak nie tylko mury. Szkoła to także ludzie. A ludzie są tu równie niezwykli. Wspaniali nauczyciele z pasją, rodzice, którzy chcą działać, pomagać, zmieniać, poprawiać, ulepszać. Wyjątkowi gimnazjaliści, młodsi uczniowie i najmłodsi, mądrzy, odpowiedzialni, z wielkimi sercami i ogromem pomysłów. Jest też pogotowie ratunkowe, negocjator, terapeuta behawioralny i kosmetyczka w jednej osobie, czyli pani pielęgniarka, jakiej zazdroszczą nam wszystkie szkoły. Nasza pani Hania, która życie uratuje, doradzi beznadziejnie zakochanemu, uświadomi nieświadomego zagrożenia rodzica, zbeszta pracownika za to, że się nie leczy, choć powinien. Jest nieoceniona.
Wydarzenie, które zmieniło bieg naszej historii, miało miejsce w 1994 roku, a było nim wprowadzenie integracji. Pewnego dnia pojawili się Wojtek i Sławek, Maciej, Iwonka, Ola i Patrycja. Wszyscy się wtedy uczyliśmy, nasi uczniowie, nauczyciele i wszyscy pracownicy szkoły. Dowiedziałam się wtedy, że niepełnosprawni nie marzą o tym, by się koniecznie trzymać tylko ze sobą, by tylko z podobnymi sobie przebywać i się przyjaźnić. Okazało się, że mają takie same marzenia jak ich zdrowi rówieśnicy. I oto niepełnosprawna Ola marzyła, żeby siedzieć w ławce i przyjaźnić się z najzdolniejszą dziewczynką w klasie, Magdą, która obecnie pracuje w Europarlamencie w Brukseli. Sławek był, tak jak Ola, jednym z pierwszych uczniów klasy integracyjnej. Na jego pogrzebie była cała szkoła. Życie. Przeplatają się zdarzenia smutne i radosne. Więcej jednak tych dobrych. Podczas tęczy integracji Michał miał zaszczyt i szczęście zaśpiewać z Mietkiem Szcześniakiem Dumkę na dwa serca. Sam to sobie poniekąd wywalczył. Na balach gimnazjalnych serce rośnie, gdy nauczyciele i rodzice bawią się razem z gimnazjalistami. Gdy uczniowie, zależnie od indywidualnych możliwości, tańczą w butach, bez butów, na wózkach i na kolanach. Nikogo to nie dziwi. Aga na wózku ma tak wyjątkowo dziewczęcą fryzurkę jak nigdy przez tyle lat. To dzięki Julii, koleżance z klasy, która ją tak pięknie uczesała. Warto przypomnieć sytuację sprzed lat, kiedy to Bartek z zespołem Aspergera spóźnił się do szkoły, bo jak prawdomównie stwierdził, babcia zaspała. Justynka na logopedię wpadała jak torpeda, by zająć miękkie krzesełko nauczycielskie. Marcin z Radziem znał słowa na S głównie dwa: seks i stringi. Kamil uczył Iwonkę przechodzić przez przejście na Szubińskiej. Dzięki temu wcześniej stała się samodzielna. Marcin spóźniał się codziennie przez tatę, dojeżdżał z Trzcińca, aż któregoś dnia tata kupił mu motorynkę i Marcin przestał się spóźniać, a motorynką jeździł wraz z siostrą Kasią do szkoły, czym budził niezamierzoną zazdrość wśród kolegów, raczej dorosłością niż samym pojazdem. Ania po ukończeniu gimnazjum w nowej szkole przez rok cały trzymała zdjęcie swojej starej klasy pod poduszką i nieraz zapłakała z tęsknoty za ukochaną klasą. Mamy także wybitną absolwentkę, która widnieje w kronikach naszej szkoły, to pani Elżbieta Wiewióra, dyrektor Wydziału Edukacji i Sportu. Ponad 10 lat temu rozpoczęła się epoka Zaworu. Przypomnę, iż Zawór 37 był gazetką szkolną, której każdego kolejnego numeru oczekiwała z niecierpliwością cała społeczność szkolna. Gazetką, którą nie tylko czytali wszyscy, ale do której także prawie wszyscy pisali artykuły o życiu, o szkole, o sobie, o marzeniach. Inne zdarzenie, bardzo pozytywne, nastąpiło któregoś wieczoru w 2012 roku, gdy jak zwykle Rada Rodziców obradowała aż do zamknięcia szkoły. Wtedy narodził się pomysł. Zamiast narzekania padły konstruktywne propozycje pomocy uczniom, by skutecznie poprawić warunki nauki i pracy w szkole na miarę XXI wieku.
W rezultacie tych rozmów Rada sfinansowała koncepcję budowy hali sportowej z zapleczem rehabilitacyjnym, na podstawie której powstaje i jest prawie gotowy projekt budowlany wraz z pozwoleniem na budowę. Od tamtej pory włączyło się już wiele osób, z których najważniejsza to pani prezydent Iwona Waszkiewicz, pan prezydent Rafał Bruski, pani Ewa Łapińska, radna Sejmiku Województwa, pan Robert Kaźmierczak, przewodniczący Rady Rodziców i wielu innych rodziców i wielu innych radnych Rady Miasta i Rady Osiedla. W szkole od lat istnieje chór Cantabile, mała orkiestra, cyrk i zespół folklorystyczny Kakaludy, a także piłkarki, młodzieżowa drużyna pożarnicza i dzielni harcerze. Mamy wspaniały, niezwykle aktywny samorząd i gazetkę szkolną Przystanek Cyńska. Nasi mądrzy gimnazjaliści od lat czytają swoje ulubione książki przedszkolakom, a z młodszymi kolegami nagrywają filmy o sobie samych. Szczęśliwa, beztroska, zaprzyjaźniona młodzież. Tak wyglądają na filmach, które tworzą. Najmłodsi już programują, są nawet mistrzami kodowania. Tradycją są nasze koncerty dzieci rodzicom, rodzice dzieciom, tak jak ten dzisiejszy. Tradycją są także jasełka, w których grali nauczyciele, uczniowie, żołnierze służby zastępczej. Noszenie wózków, zanim zbudowano windę, wszystkie te szkolne tradycje stare i nowe wpływają na niepowtarzalny klimat szkoły. Na koniec zbiorowy opis szkoły dokonany razem, choć osobno, przez naszych obecnych gimnazjalistów. Szkołę wybudowano dawno temu. Uczęszczała do niej moja mama i ciocia, a teraz ja. Patronami szkoły są piloci Żwirko i Wigura. Szkoła została odnowiona i przebudowana. Znajduje się tu podjazd, który służy do wjeżdżania wózkiem i winda. Jestem pewna, że już się domyślacie, czym szczególnym wyróżnia się moja szkoła. To szkoła integracyjna, co oznacza, że uczęszczamy do klasy z uczniami niepełnosprawnymi. Lekcje prowadzą dwie panie nauczycielki. Jedna to pani wspomagająca naukę osób niepełnosprawnych, ale my również możemy liczyć na wsparcie pani. Podczas uroczystości w szkole obowiązuje krawat. Mój jest w kolorze zielonym, zaś młodsi uczniowie mają granatowy. Posiadamy także hymn szkoły pod tytułem Jeden dzięki drugiemu. Mam mądrą i wesołą klasę. Mogę liczyć na pomoc kolegów w razie potrzeby. Sądzę, że mając styczność z osobami chorymi, jesteśmy bardziej tolerancyjni. Gdy widzę na ulicy osobę niepełnosprawną, nie jest to dla mnie dziwne, ale patrząc po twarzach innych osób, maluje się na nich zdziwienie, a czasem nawet odraza. Dobre jest też to, że mamy dzwonki dostosowane do dzieci niepełnosprawnych. Zamiast standardowego dźwięku są przyjemne dla ucha melodie. Niedawno przeniosłem się do tej szkoły. W nowej klasie szybko znalazłem nowych przyjaciół. Zgubić. Koło budynku szkoły znajduje się plac zabaw, który uwielbiają nasi młodsi koledzy. Nauczyciele są super. Posiadają wszystkie cechy, które powinien mieć idealny nauczyciel. Uczennicą zespołu szkół nr 14 jestem od 9 lat. Do wyboru tej szkoły zachęcali mnie moi rodzice. Byłam wtedy małym dzieckiem i nie zdawałam sobie sprawy, że ta decyzja będzie miała na mnie taki wpływ, że do niej uczęszczam.
To dzień wspomnień i dzień podziękowań. Pod urokiem świątecznej atmosfery, w otoczeniu aniołów, przy dźwiękach świątecznej muzyki dziękuję uczniom, że jesteście i że jesteście tacy wspaniali, mądrzy, radośni, ciekawi świata. Dziękuję rodzicom za zaufanie, jakim nas obdarzyli. Dziękuję nauczycielom za starania, kompetencje, niesamowite i śmiałe pomysły, pasję i wieczny rozwój.